Witam wszystkich bardzo serdecznie. Postanowiłem wrzucić to w formie odcinków, żeby wycinać niepotrzebne rzeczy. Pierwsze pytanie. Dlaczego zacząłem nagrywać mniej więcej od jednej czwartej gry? A to dlatego, że nie wiedziałem, czy będę w nią grał. Nie byłem pewien, ale jak już zacząłem, to mam nadzieję, że to dokończę. No i to tyle gadania. Do roboty. O cholera. Ja pierdolę, nie. Zrezygnuję, nie wiem, czy dokończę. Może innym razem. Dobra, mija. Czy to czarne gówno? Proszę idź sobie. Okej. O, można sobie zatrzymać i przeczytać. Ja w to nie lecę. No szkoda mi marnować amunicji, no. Ale to może być więcej amunicji. Kuźwa, tak źle i tak niedobrze. No, nie mam nic, czym mogę mu tu przypierdzielić. No nie bardzo. Kwatery jakieś. Plecak? Nie? Nic? To po co ja to podniosłem? Przewodnik po Amazonce pięknej z Czarnej Laguny. No ta, piękność. Widziałem tylko słowo ojciec. Już mi się nie podoba. Tatko to jest temat zamknięty dla mnie. Nie chcę do niego wracać. Można to sobie obejrzeć na live'ie, który był jakiś czas temu. Nie chcę skłamać, więc nie, nie odzywam się na ten temat. Tu jest bezpiecznik, tak. Jezus Maria! Dobra, można cię jakoś porobić, typie. O! Tylko dwa strzały? Ej, chcę więcej amunicji. Proszę, dajcie mi amunicję. Mogę się blokować. A nie można uderzyć tą bronią. Ale gówno. Mm. Zajebałem bezpiecznik. Co mnie teraz zabije? Słyszę dźwięk. Pierdzielam. Gaz, gaz, gaz. Nie. Nie!
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Tutaj na prawo ktoś chodzi, ale może wejdę wyżej. Szukaj Ethana. No chętnie. Jeszcze wyżej. Ja spróbuję jednak wejść wyżej trochę. Tutaj nic nie było ciekawego. Oczywiście, że nie wejdę wyżej. Mm. Ale piętro niżej jeszcze coś było. Nie podobał mi się ten dźwięk. Zamknięte z drugiej strony. Aha. Okej. Proszę cię, dziewczynko, nie rób mi nic złego. Wyglądasz. Zostanę twoją mamcią, chcesz?
Watch it.
Nie chcę.
Why?
Nie będę tego oglądał.
You need to remember, so we can be a family.
Tak, będę twoją mamą, tylko nie rób mi nic z tymi czarnymi bąblami. Stara kaseta wideo, no. Mm. Super. E zero zero jeden. Ej, to jest ta buteleczka też ma taki numer. Tą, z którą się obudziłem. Mia Winters Cabin. Mhm. Coś czuję, że ta kaseta to będzie najgorsze, co mogłem odpalić. Nie no, poza tą grą oczywiście. Ja pierdolę. O, trofeum wpadło. Przewiń przed zwrotem.
Alan, you're getting worse.
Alan.
She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway.
Zaraził się, jak go zaatakowała. On ma w ogóle tą opaskę, którą my mamy. W sensie Ethan miał. Czy to jest od niego?
But it serves me right. It's my fault she got out.
Yeah, it is your fault.
Ona go zaraziła, ewidentnie.
But that doesn't mean I'm gonna let you die.
She didn't attack you?
It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening.
Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Evie. Mam skrzynię, w której nic nie ma na pewno. Mhm. Pistolet maszynowy P dziewiętnaście. Co? Nóż survivalowy? O. Ale e, zamieniłbym to. Nie chcę oglądać noża. E, tu się przekładało. O, i to jest właśnie ta buteleczka. Próbka tkanki Eveline. To są jej próbki. E zero zero jeden to jest jakiś obiekt testowy. A czemu oni robili obiekty testowe z jakiejś mojej dziewczynki? A no w sumie, bo ona ma tą czarną maść swoją. Wie, o co tu chodzi na razie. Ale nóż wydaje się być niezły. Nie ten scork tępy, który miałem cały czas. Gdzie tu trzeba iść? No wszędzie można iść. Hmm. Nie lubię takich pomieszczeń. Wspinaj się? To znaczy wspinaj się. Gdzie mam się wspiąć? Coś się zgliczowało? Deszcz pada, okej.
She's close.
Mhm. Dobra, na razie poszukałbym amunicji. Coś czuję, że jak ją spotkam, to nie będzie wesoło. To ona? Co ona odpierdziela?
She's vomiting. Damn, I have to reset.
Wymiotuje?
How's it going?
To są jej wymiociny?
She's vomiting. Far more in excess of her body mass.
Oh, great. <laughs> We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. <laughs> All right. We need to find her, and fast. This is getting out of hand.
Agreed.
No spoko, ale... To są jej wymiociny? Serio? Fuj. Czy teraz po tym chodzę? Mm. Nie chcę spotkać jej brzydkich przyjaciół, ale sądząc po ekwipunku, to chyba spotkamy. Suplementy. Te drzwi są w ogóle obrzygane, że tak się wyrażę. Ale nie pójdzie ich otworzyć, nie? Nie. Fuj, to wydaje dźwięki jak bym po kupie chodził.
Dobra, oddalam się od niej bardzo fajnie. Mhm. Tu czegoś ewidentnie brakuje, jakby przycisku albo jakiejś korbki. A tutaj? Słyszę kogoś. Aha. No ej. Bąbel. O! I to spory magazynek. O. I szybko wykończę czarnych. Tutaj jest jakiś znowu brak. Może jakiś klucz? Nie wiem, co tam trzeba wsadzić. To mnie... Na razie mnie to nie interesuje, póki czegoś nie znajdę. Suplementy. Co robią suplementy? Leży przerobić, ale z czym ja mam to przerobić? Znalazłem! Eevee. Eevee pojechałaś na drugie piętro? Mm, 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 mm. No i tutaj zaczynaliśmy. Mm. Kuźwa! A, no. Do podziemi. Zbliżamy się. W ogóle kim jest Mia? Czemu ona ma karabin? Przecież ona miała jechać opiekować się dziewczynką. Właśnie. Jeżeli ktoś nie zna całej tej fabuły związanej z Residentem siedem, to polecam sobie przeczytać przed tym wszystkim. Co tutaj zobaczycie? Znaczy już zobaczyliście, bo zapomniałem wspomnieć na początku. Standardzik. Hmm. Polecam po prostu sobie obejrzeć. Obejrzeć, przeczytać to wszystko na ten temat, ale wytłumaczę. Ta Mia, której teraz z nią jestem, pojechała niby opiekować się starszymi osobami do tego domku. I wysłała do Ethana wiadomość, że ma przyjechać po nią, że ona już kończy tutaj pracować. No i przyjechaliśmy, ale Mii nie ma. No to zaczęły się dziać te wszystkie rzeczy, szukaliśmy jej po domu. Tatko odradzał się pięć razy. Potem mamusia nas zaatakowała, po czym ten pierdolnięty Lukas. No i jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy. Tak w skrócie. Poprzednie live'y już mam za sobą. Nie chcę mieć z tamtym nic wspólnego.
Amunicja do pistoletu maszynowego trochę dużo. Kurwa. Ale to ma rozrzut. No Battlefield to to nie jest. Giniesz! Muszę przeładować. Nawyk. Mam taką fobię. Wow, bomba zdalnie sterowana? Dobrze przeczytałem? O. Mam taki nawyk każdego gracza, że muszę przeładować, bo jak nie, to będę chory. Którędy on będzie chciał zejść? Ten, ten naokoło? Jak się broni, skurczybyk. Pod pachę mam mu strzelać. No, umarł. O, to leżą jego części chyba. Nie lubię jej przyjaciół. Dobra, ona jest za tymi drzwiami. Pójdę zobaczyć, co jest tutaj. Zamknięte będą. To była niepotrzebna animacja. Bałem się, że coś mnie zaatakuje. Mam nóż. Chemikalia. Kwas, kwas, kwas? Co mi kwas? Wyglądało, jakby ze słomką było. Mam to wypić? Czy oblać to? A, tak to działa. Evie. Uciekła.
Are you mad at me, Mommy?
No, Evie, I- I'm not mad.
Nie.
Wait, what did you call me?
I don't want to live in the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy.
Okay, Evie. I- I'll be your mommy. Just, just come back with me. Right now. Okay?
Co się dzieje z tym licznikiem?
Where are you, Evie?
Ona będzie czekała na mnie przy wyjściu. O tak. Kurwa, to nie było śmieszne.
Evie, wait!
Did you find her?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere.
I told you so.
Are you okay?
You just worry about getting Evelyn back.
On się zmieni. To będzie boss jakiś. Oh shit. Czas przetestować. Podziałało? Jest. To przeładowywanie mnie kiedyś zgubi, ale na razie nic nie mówię. Amunicji mamy całkiem sporo. A ten karabin jest serio mocny. Nie narzekam, cieszę się. Nawet bardzo się cieszę. Mniej już. Okej, jest nieźle. I V. Muszę się ustawić tak.
Jak brak reakcji. Muszę pojechać na trzecie i zejść piętro niżej. No, super.
Emergency safety lockdown system has been engaged.
Muszę kontrolować czas. To jest bezpieczny pokój? Nie, to nie jest bezpieczny pokój. Tutaj będzie bezpieczny pokój. Muszę podłożyć sobie zbędne śmieci do skrzyni.
Damn it.
O, zniknął.
Alan? Alan, where the hell are you?
Zmienił się i chodzi po korytarzu. O nie, ona ma duży ekwipunek, to nie muszę nic zmieniać w sumie. Evie jest na górze. To już przeglądałem. Co mi po tym, że Evie jest na górze? Evie jest na górze, a teraz muszę zejść sam piętro w dół. W sumie mogłem iść naokoło. O. Teraz mi kwasów nie starczy. Bomba zdalnie sterowana, to się przyda. O, coraz odporniejsi są. Co to da się rozpuścić też. Myślę, że to jest jakiś klucz do tych drzwi. Bomba zdalnie sterowana. Dużo tych bomb. Ale wszystkie kwasy poszły. Mhm. To dalej żyje. Wymiociny. To trzeba mieć moc. Ja pierdolę, to trzeba mieć moc.
He. Ale nie idzie przejść. A bo ja mam zejść piętro niżej. Ale rozwaliłem sobie chyba przyszłych przeciwników. To jest dobrze. Muszę obiec korytarz naokoło. A alarm się włączył. Nie, no tutaj też przejście jest zablokowane. Hmm. Czy serio mam spróbować tą bombą? Czy to dobrze jednak, że tutaj przyszedłem chyba? Tak, tu jest wejście. Mogę iść do góry, no. Przejście na dole jest zablokowane. Chyba idę dobrze. Znowu tutaj.
How did you get here?
Przyszedł.
Where's Evie?
She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating.
Well, it's a good thing we're already dying.
Don't say that.
She trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie!
Nie wolno tak o niej mówić.
Alan, listen!
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control!
Evie, I didn't mean, I didn't mean it. I didn't.
You have to fight her!
On teraz eksploduje. Albo nie. O, wymiotuje tą czarną...
Evelyn, stop! Stop right now!
Don't touch this. Umarł. A ona będzie stała za nim. O. Jestem w jakimś kokonie. Mhm. Żeby było ja, jakby przekazała mi dar. To bym mógł ją rozwalić moją własną mocą, albo jej własną mocą bardziej. Chyba mi by to właśnie zrobiła. No jestem ranny. Czy o to ci chodziło, Evie? Żebym się zmienił w to coś, czym ty jesteś? Ona teraz nagrywa wiadomość dla Ethana. Dlatego on przyjechał.
You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Jestem tajną agentką.
Forget that you ever knew me.
A ja dostałem inną wiadomość, tą odkryłem później. Dostałem przyjedź po mnie, ja już kończę. Dobra, nagrane, wysłane i ten przyjedzie. O ja pierdolę. Ale wiksa. To żyje. Dalej wejdę, to się odpali dalej. Kurwa!
We'll be together forever.
Nie, bo mnie straszysz. What the fuck? Co ona robi? Trzymaj się, Mia! Albo nurkuj.
Tak miało być? Wow. Koniec kasety. Chcę ten karabin. Koniecznie. Muszę go gdzieś dorwać. Ale to było ciekawe. W ogóle mam wrażenie, że tu jeszcze jakaś tajemnica gruba siedzi w tym domu. Że jeszcze tam wrócę. No może jakbym tego nie chciał spotkać znowu tatka, chociaż tatko może... Nie, tatko dostał surowicę, to tatko już mi nie zagraża. Mamusia raczej też. Bo się rozpadła, jak ją zabiłem. Mm. Lukas jeszcze żyje. Właśnie, Lukas to może być problem. Też jest taki pizduś.
Now do you remember?
Yes, Evelyn. I remember.
Can we be a family like before?
Tak, możemy.
No, Evie. We can't be a family. We were never a family.
Ona cię zabije.
We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
Słucham? Aha, tutaj nie mam tego super karabinka, tutaj mam, nie mam nic. Jest absolutna bieda. To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. I być może do następnego. Cześć.